Podczas awantury w miejscowości Śrem obcokrajowcy ciężko pobili i ranili Polaków rozbitymi butelkami. Zaatakowani walczą o życie, ich stan jest krytyczny. O co dokładnie poszło, kto zaczął i kto jest winny? O tym, że Niemcy rozbudowują swoje lotnisko we Frankfurcie, każdy zdążył już usłyszeć. Internet zalała fala informacji, że ich CPK będzie gotowe przed naszym. Jednak historia ta nie do końca wygląda tak, jak ją się przedstawia. Dlaczego dalej warto realizować budowę naszego portu komunikacyjnego i co w tej sprawie możemy zrobić? Wyszło na jaw, ile tak naprawdę zarabiają Polacy. Podawaną przez GUS średnią zarobków, która wynosi ponad 8 tysięcy złotych brutto, można wsadzić między bajki. Sprawdź, czy zarabiasz więcej, czy mniej od statystycznego Polaka. W Śremie pod Poznaniem w weekendowy wieczór miała miejsce wyjątkowo brutalna napaść, na skutek której co najmniej dwóch Polaków w ciężkim stanie walczy o życie. Szybko okazało się, że dopuściły się jej osoby o ciemnej karnacji, nie mówiące po polsku. W kilku Kolumbijczycy zaczepiali na plaży ludzi, byli głośni, a kiedy ktoś próbował zwrócić im uwagę, stawali się agresywni. Według świadków po jednej z takich uwag i wymianie zdań opaleni awanturnicy mieli zaatakować. Wywiązała się bójka, w której uczestniczyło kilka osób, co widzimy na nagraniu. Zaatakowanemu pierwszemu mężczyźnie solidarnie na pomoc ruszyli inni. Choć bójka była na pięści, niehonorowi Kolumbijczycy wspomagali się tulipanami. Dla tych, którzy nie wiedzą, tulipan to potoczna nazwa butelki rozbitej tak, że jej szersza część pełna ostrych krawędzi staje się śmiertelnie niebezpieczną bronią. Efekt? Jedna osoba z ranami kłutymi szyi, druga w okolicy tętnicy udowej. Na tym nagraniu widzimy, jak jeden z opalonych rozbija butelkę o chodnik i rusza z nią na Polaków. Dwóch z naszych jest w stanie krytycznym, walczą o życie. Widziałem zdjęcia ze szpitala. Niestety nie nadają się, żebym je wam pokazał. Uwierzcie mi, rany są tak głębokie i rozległe, że można tam wkładać całe palce. Szczerze, nie wiem, jak ofiary ataku dotarły do szpitala żywe. Trzymam za was, rodacy, kciuki i mam nadzieję, że wrócicie do pełni zdrowia, a napastnicy bez jakichkolwiek ludzkich zahamowań trafią pod sąd i nie wyjdą w tej dekadzie z więzienia. Tak groźnych i nieobliczalnych zwykłych należałoby odseparować od społeczeństwa do końca ich życia, bo kwestią czasu jest tylko, kiedy znowu zrobią komuś krzywdę. Jeśli atakujesz ostrą butelką w okolicy szyi, to twoim celem jest pozbawienie życia. I taki zarzut na miejscu prokuratury właśnie bym stawiał, domagając się pełnego wymiaru kary. Za to przestępstwo polskie prawo przewiduje od 8 do 25 lat, ale można dostać także dożywocie i za tym ostatnim bym się w tym przypadku skłaniał. Kto zaczął? W zasadzie nie ma to większego znaczenia, bo pełną winę ponoszą tu obcokrajowcy, którzy zamiast pięści czy kopniaków zaczęli używać tulipanów. Z różnych powodów faceci dają sobie czasami po gębach. Nic w tym nadzwyczajnego. Jeżeli bójka była na trawie czy piachu, także nie ma ryzyka, że upadając ktoś rozbije sobie głowę o krawężnik, No i jest tylko na pięści, to rzadko kiedy w takich scenariuszach wzywa się pogotowie. No chyba że bijecie się z mistrzem świata w boksie, który zamiast ręki ma młotek, ale to raczej często się nie zdarza. W większości obawiamy się intruzów z Afryki czy Bliskiego Wschodu, ale nie zapominajmy, że ci z Ameryki Południowej też potrafią być groźni. Kolumbia to kraj bezprawia, biedy i przestępczości. Słynie z karteli i brutalności. Zajmuje niechlubne trzecie miejsce na całym kontynencie pod względem ilości zabójstw. Od początku 2024 przybyło do nas ponad 1100 Kolumbijczyków. W 2023 było ich 900, a teraz jest ich 2000. To się źle skończy. Kolumbia, Salwador, Wenezuela, Maroko, Algieria, Libia, Erytrea, Pakistan, Afganistan, Irak, Sudan, Somalia. To właśnie na przyjezdnych z tych państw powinniśmy szczególnie uważać. Jeśli nie uszczelnimy systemu <clears throat> innego, to zwyczajnie nas zaleją. Przypomnę, że według badania IFF 100 milionów Afrykańczyków w wieku 18-24 planuje przybyć do Europy lub do Stanów. Zanim odpowiemy sobie na pytanie, czy jest już za późno dla naszego wielkiego marzenia, jakim jest centralny port komunikacyjny w kontekście ostatnich doniesień z Frankfurtu, gdzie Lufthansa rozbudowuje terminal cargo, chciałbym, żebyśmy sobie coś wyjaśnili. W mediach co rusz słyszymy, że Polacy są już bogaci, bo średnie wynagrodzenie w Polsce wynosi powyżej 8600 zł brutto. No tak, brutto, czyli trzeba jeszcze odliczyć podatki, czyli na rękę wychodzi nie 8, a 5900. No i średnia słabo odzwierciedla zarobki statystycznego Polaka. Zdecydowanie lepiej nadaje się do tego mediana. Z opublikowanego w środę raportu GUS wynika, że taki medianowy pracownik zarabia na rękę 4700 zł. Nie 8, nawet nie 5900, tylko ledwo ponad 4,5 tysiąca. Różnica między średnią krajową a tym, ile naprawdę zarabia statystyczny Polak, wyniosła 24%. Szczerze, trochę mnie to zabolało. Życzyłbym sobie, żeby ta kwota była dwa razy większa. Zwróćcie uwagę, na ile te 4500 wystarcza po licznych podwyżkach z ostatnich lat. Ponieważ kanał nie utrzymuje się z wpłat od widzów, a ze sponsorów, chciałbym Was teraz prosić o wysłuchanie tego, co mam do powiedzenia. Tym bardziej, że jest to rozwiązanie, które może okazać się dla Was przydatne, ponieważ pozwala kupować złoto nie tylko tym, którzy zarabiają lepiej, ale też i tym, którzy zarabiają trochę mniej. Przedtem inwestowanie w sztabki złota było zarezerwowane dla bogaczy. Nasz dzisiejszy partner goldsaver.pl zdemokratyzował zakupy złota dla mniejszych inwestorów. Nie każdy ma teraz możliwość wyciągnąć z konta 10 tysięcy złotych i kupić całą jednouncjową sztabkę złota naraz. I tu pojawia się nasza aplikacja, która umożliwia mi kupowanie jednouncjowych sztabek po kawałku w dobrej cenie z poziomu smartfona. Za wszystkim stoi Golden Mark, czyli jedna z największych i najstarszych mennic w Polsce. Dlaczego lepiej kupować sztabki niż instrumenty finansowe oparte o złoto? Gdyby na świecie coś się działo, mam moje złoto w kieszeni i to w postaci łatwych do spieniężenia sztabek, gdziekolwiek tylko rzuci mnie los. Nie trzeba mieć żadnych dokumentów czy certyfikatów, po prostu dajesz swoją sztabkę pracownikowi w punkcie i on w 2 minuty sprawdza, czy jest prawdziwa, jeśli tak, to wypłaca ci pieniądze. Na bieżąco widzę, ile dokładnie już uzbierałem, a jak zgromadzę całą sztabkę, to GoldSaver wysyła mi ją do domu. Ustawiłem zlecenie stałe i nawet nie muszę o tym pamiętać. Nie tylko Czuję się bezpieczniej, ale i bez wysiłku zarabiam. Rok temu kupowałem uncję po 8 tysięcy złotych, dziś stoi po 10 tysięcy. Dzięki regularności uśredniam też cenę zakupu. Jeżeli chcesz zacząć budować odporne na inflację oszczędności, to teraz jest dobry moment. Z kodem dla moich widzów dostaniesz rabat 100 zł na pierwszą sztabkę. Wystarczy, że wpiszesz dla pieniędzy w polu, w którym wpisuje się kod i voilà. Wreszcie możemy przejść do deseru, nasza dzisiejsza wisienka na torcie. Okazuje się, że Niemcy mają mieć swoje CPK i to już za 6 lat. No to teraz wiecie, dlaczego Tusk tak żarliwie sabotował nasze CPK od samego początku. Po co robić Niemcom konkurencję? Nikt przed nim nie dbał o interesy Niemców tak jak on. Nasi zachodni sąsiedzi ogłosili, że do 2030 wybudują we Frankfurcie największy i najnowocześniejszy w Europie lotniczy port przeładunkowy. Lufthansa Cargo zainwestuje w niemieckie CPK co najmniej 600 milionów euro. Całkowita powierzchnia to 330 tysięcy metrów kwadratowych, czyli tyle co 46 boisk do piłki nożnej. Jak był pomysł, żeby budować u nas, to PO, Lasek i wszyscy inni hamulcowi krzyczeli, że to bezsens. Megalomania, że centralizacja jak za PRL, że to się po prostu nie opłaca. Jakoś u Niemca ta megalomania się opłaca. Ciekawe. Warto jednak w związku z przedwczorajszą burzą w tym temacie o kilka słów komentarza. Po pierwsze, oni te swoje CPK mają już od dobrych kilku dekad. To nie tak, że podwędzili nam pomysł i teraz budują od zera. Nie, oni je rozbudowują. Dwa, istotą problemu jest to, że konkurencja europejska nie śpi i nie czeka, aż pan minister Lasek ogarnie się ze swoimi audytami. Niemcy od 2030 uzyskają jeszcze większą przewagę nad Polakami w tym segmencie, a my zamiast przyjąć agresywny harmonogram prac i zacząć jak najszybciej, to się zastanawiamy. Rząd i pełnomocnik dokonują jakichś dziwacznych urealnień projektu, z których nie uzyskają żadnych korzyści finansowych. Trwonią jedynie czas. Już zmarnowaliśmy rok na pożałowania godną epopeję ze słynnymi audytami i niemożnością dostarczenia jednej mapki do Urzędu Wojewódzkiego. Każdy rok opóźnienia CPK to miliardy złotych utraconych korzyści dla polskiej gospodarki. Władza nie wykazuje zrozumienia w tej kwestii w najmniejszym stopniu. Z kapitanem, który gra nie dla naszych, a dla przeciwnika, drodzy Państwo, to my nigdy żadnego meczu nie wygramy, a już na pewno nie z dobrze grającym RFN. Dlatego weźmy to w swoje ręce. Przypominam o zbiórce podpisów na CPK. Potrzebne jest 100 tysięcy podpisów. Została ostatnia prosta, brakuje naprawdę niewiele. Ja podpisałem. Do końca akcji zostało zaledwie parę dni. Zmobilizujmy się, błagam, teraz pora na Was. Wejdźcie na stronę www.takdlacpk.org i zobaczcie, gdzie można w Waszej okolicy podpisać. Dziękuję.